Hej, jestem Bruno. Znajdujemy się na Street Parku, w krytym skateparku w Krakowie, na półkolonii deskorolkowej Winter Camp. Przez ostatnie 5 dni dzieciaki doskonaliły swoje umiejętności w jeździe na deskorolce oraz brały udziały w różnych warsztatach. Każdy z dzieciaków naprawdę mega fajnie przyprogresował na deskorolce oraz fajnie spędził czas z rówieśnikami. W uczeniu dzieciaków na desce najbardziej lubię ich chęć do nauki i satysfakcję z tego, jeśli czegoś się nauczą, ale to też nie jest najważniejsze. Myślę, że najważniejsze jest to, że ktoś chce z kimś działać i rozwijać się po to, aby dalej móc robić coś samemu albo po prostu trenować.
Cześć, nazywam się Maja i jestem w Street Parku. Jeżdżę na desce i bardzo mi się to podoba. Nauczyłam się na przykład jechać z rampy i dużo różnych sztuczek, których wcześniej nie umiałam. I to tylko w 5 dni, więc się mega cieszę, że tu jestem. Można się nauczyć bardzo dużo rzeczy, więc polecam.